Rozmowa w Radiu eM.
trzynaście minut po godzinie jedenastej, dzwonek się odezwał, mamy tu taki specjalny domofon, jak ktoś na przykład stoi na dole i chce wejść do radia, to musi zadzwonić, na przykład prowadzący program słyszy taki fajny dzwonek jakby do drzwi. Ding dong, ding dong, to więc ja udaję teraz dzwonek, ponieważ mamy bardzo sympatycznych gości w tej części programu po godzinie jedenastej przed południem, a są nimi panie z Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach, naszej ukochanej uczelni tutaj jak gdyby po sąsiedzku. Jak idzie się w kierunku uczelni, to już z daleka widać patrona uczelni, który wita wszystkich bardzo serdecznie. Prawda? Ja nie wiem, czy on co, czas, co, czasami coś mówi, na przykład wierszem, ale generalnie wygląda bardzo sympatycznie. Szczególnie nowi studenci, którzy jeszcze na przykład nie znają patrona Uniwersytetu Jana Kochanowskiego, są często zdziwieni, ale potem już zauroczeni. Myślę, że panie się zgodzą, a zgodzą się ze mną na pewno panie. Pani prorektor do spraw kształcenia Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach, pani profesor Mariola Wojciechowska. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry.
I pani Lucyna Dygas, kierownik działu kształcenia Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Troszeczkę bliżej, abym mógł prosić o mikrofonu, będzie, będzie fajnie, super.
Dzień dobry.
Czyli zgadzają się panie ze mną, że Jan z Czarnolasu wita serdecznie wszystkich?
W pełni. W pełni.
Jak najbardziej.
No to się cieszymy. A my witamy teraz przyszłych studentów, bo ta audycja, ta rozmowa zmierza ku temu, żeby nakłonić przyszły, przyszłych studentów uczelni do tego, żeby wstąpić w jej mury i zostać już tam na przykład na kilka dobrych lat, tyle ile trwają studia, żeby jak najwięcej osób się garnęło, ponieważ kierunki są zacne. A my dzisiaj chcemy porozmawiać właśnie między innymi też o liczbie kierunków w ofercie kształcenia na rok bieżący, czyli dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty. Więc może od tego zaczniemy. O tych liczbach kierunków, jakie są w tym momencie, z czego możemy wybierać.
Tegorocznej y, rekrutacji oferujemy wszystkim naszym kandydatom sześćdziesiąt osiem kierunków y, i siedem tysięcy trzysta osiemdziesiąt miejsc, w tym pięć tysięcy dwa miejsca na studiach stacjonarnych. Czyli oferta jest bardzo, bardzo bogata.
To dużo, to dużo. sześćdziesiąt osiem kierunków rzeczywiście to dużo.
Tak.
To jest z czego wybierać. Liczba oferowanych miejsc dla przyszłych studentów, to co pani profesor powiedziała, tak?
Tak.
pięć tysięcy dokładnie?
pięć tysięcy dwa miejsca na studia stacjonarne i dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt siedem na studia niestacjonarne.
Dwa miejsca. Mhm. Tak, ale terminy zapisów na studia pierwszego stopnia jednolite magisterskie właśnie, czyli Kiedy można?
Tak, tak. Oczywiście rekrutacja już niebawem na studia pierwszego stopnia i studia magisterskie rozpocznie się pierwszego czerwca, potrwa do trzynastego lipca. Wyniki tej rekrutacji zostaną ogłoszone piętnastego lipca. No i tak jak co roku, jeżeli na którymś z kierunków nie zostanie wypełniona pełna pula miejsc, to zostanie ogłoszony dodatkowy nabór, który potrwa od dwudziestego dziewiątego lipca do siedemnastego września.
Na koniec jeszcze zadam takie pytanie trochę podchwytliwe, ale tak nie do końca. Już zdradzę, żeby się panie do tego przygotowały. <laughs> Uśmiecham się oczywiście, no bo jak tu się przygotowywać? Pytanie trochę retoryczne, może ono zostanie postawione przeze mnie, czyli dlaczego warto studiować na, na tej uczelni akurat? To za moment, dobrze? To już tak na koniec naszej dzisiejszej rozmowy. A teraz jeszcze chciałbym zapytać o nowe kierunki studiów pierwszego i drugiego stopnia. Warto też wiedzieć, drodzy Państwo, że można studiować także w obcym języku, czy być słuchaczem na przykład, tak? Jeżeli chodzi o język angielski, bo wiem, że niektóre kierunki są właśnie prowadzone także w tym kierunku już od jakiegoś czasu, prawda?
Tak, od paru lat.
Tak, to może zacznijmy od studiów pierwszego stopnia. Skoro pan pyta o nowe kierunki studiów, to przygotowaliśmy ofertę następującą. Filologię angielską z językiem hiszpańskim, fizykę, mediolingwistykę, muzykę estradową, politologię i sztuki transmedialne. Jak idzie o studia drugiego stopnia, to w ofercie studiów widnieje fizyka medyczna, kryminologia i kryminalistyka, muzyka estradowa, ratownictwo medyczne i także sztuki transmedialne. Sztuki transmedialne prowadzimy w języku także angielskim.
No właśnie, to jest takie modne słowo ostatnio też, ale nie wszyscy do końca kojarzą te sztuki transmedialne, prawda? Co możemy więcej powiedzieć o tym?
Sztuki transmedialne jest to nowy kierunek studiów, który pojawi się od roku akademickiego dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego w naszej ofercie. I jest to skierowany kierunek studiów dla osób, które chciałyby podjąć pracę w agencjach interaktywnych i reklamowych, studiach gier, studiach telewizyjnych, instytucjach upowszechniania kultury, festiwalach sztuki, nowych mediów oraz w produkcji wielomediowych widowisk. Także jest to takie szerokie przygotowanie w sztukach transmedialnych, obecnie bardzo modnych, także serdecznie zapraszamy wszystkich kandydatów na podjęcie studiów.
Tak, ja wiem, że ta kryminal też bardzo, bardzo fajnie, że o tym mówimy, natomiast ta kryminologia też jest chyba takim, prawda, popularnym kierunkiem. No, kiedyś o nim, pamiętam, rozmawialiśmy. No i ta sztuka estradowa też, to co pani profesor wymieniła, muzyka
Muzyka estradowa.
Muzyka.
estradowa, tak, rzeczywiście bardzo popularna Podejrzewam dzięki różnym programom, takim talent show, które są obecne w naszej rzeczywistości w mediach, prawda?
Mhm.
Zapewne. A no ale tutaj mamy bardzo zdolnych ludzi, którzy śpiewają od, od wielu lat, którzy wychodzą stąd właśnie z Kielc i, i wyruszają w świat i potem zdobywają naprawdę laury, więc to nas też bardzo cieszy, że to akurat ludzie, ludzie stąd, prawda?
I to jest jeden z powodów, dla których warto studiować w naszym uniwersytecie.
Tak, a między innymi jak Państwo zapytają, to taki pierwszy przykład tu z brzegu, no Andrzej Piasek-Piaseczny na przykład, który, prawda, jest jednym z absolwentów.
Tak.
No więc on często to podkreśla w ogóle w wywiadach, że on właśnie skończył tu uczelnię i, i jest, jest z tego dumny, więc to też jest takie miłe. E, czyli to są, to są te kierunki. Jest jeszcze na przykład jakiś kierunek, który cieszy się szczególną popularnością w tej chwili, czy zainteresowaniem, tak wyjątkowo?
No, no oczywiście od wielu, wielu lat y, największym zainteresowaniem cieszy się kierunek lekarski, ale nie tylko. Także psychologia, fizjoterapia, kosmetologia, dietetyka, kryminologia stosowana, bo tak się nazywał też ten kierunek, pielęgniarstwo, filologia angielska, farmacja, prawo, także ratownictwo medyczne może jeszcze.
Mhm. O, o tym rozmawialiśmy przed wejściem na antenę, jak bardzo ważne jest to ratownictwo medyczne, jak warto studiować, w ogóle jak warto wiedzieć, jak pomagać, jak udzielać pierwszej pomocy i to, jak bardzo na przykład wiedzą już o tym małe nawet dzieci, młodzież dorastająca, a często my dorośli mamy z tym problem, prawda?
Mhm, tak, tak, tak.
Więc fajnie, że też taki kierunek istnieje na, na uczelni tutaj naszej. Czas nas goni, no ale nie, musimy oczywiście przejść dalej i chcemy przejść dalej. Chciałem jeszcze zapytać o stypendia dla studentów finansowane przez samorząd województwa świętokrzyskiego, no bo to jest oczywiście taka forma, która jest obecna od lat i która zawsze jest jakąś zachętą, prawda, również dla, dla tych osób, które no, z różnych powodów na przykład, kiedyś było tak, że one były też dla tych osób, które miały trudną, tak zwaną inną sytuację rodzinną, osobistą, natomiast często są to stypendia fundowane w tej chwili dla wyjątkowo uzdolnionej młodzieży, prawda? Studentów.
Mhm. Tak, no warto przy tej okazji wspomnieć, że samorząd województwa świętokrzyskiego zainicjował drugą edycję akcji Studiuj w Kielcach. To w, wyprzedzając jakby pana pytanie, dlaczego warto studiować w Kielcach i w uniwersytecie, to jest, no to jest też <laughs> pewien powód i argument. W ramach tej akcji studenci pierwszego roku publicznych uczelni w roku akademickim dwadzieścia pięć na dwadzieścia sześć będą mogli się ubiegać o stypendia na wskazanych kierunkach, a będą to następujące: matematyka, fizyka lub fizyka techniczna, chemia, biologia, geografia, inżynieria danych, pedagogika specjalna i praca socjalna. Student, Stypendia będą wypłacane od pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku przez dziewięć miesięcy w kwocie tysiąca pięciuset złotych.
Tak, to też bardzo ważna rzecz. Ja myślę, że warto też zajrzeć i często zaglądać, zawsze to polecamy, na stronę Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach, bo tam też są te ważne informacje dostępne. Czyli jeżeli Państwo nawet po rozmowie tej naszej, po dzisiejszej audycji chcieliby na przykład więcej wiedzieć, to bardzo prosimy, żeby też zajrzeć na tę stronę. O stypendiach powiedzieliśmy co nieco. Chciałem jeszcze zapytać o tak zwane progi punktowe najpopularniejszych kierunków. Pani kierownik, co to są te, te progi punktowe tak naprawdę?
Podstawą przyjęcia na studia do każdej zresztą uczelni są brane pod uwagę wyniki matur. W związku z tym na podstawie wyników egzaminu maturalnego układana jest lista rankingowa i osoby, które uzyskają najlepsze wyniki matur, te osoby są przyjmowane na pierwszy rok studiów. Oczywiście w każdym roku akademickim progi punktowe, które uprawniają do przyjęcia na studia, mogą się różnić, gdyż różnią się wyniki egzaminów maturalnych, z jakimi przychodzą młodzi ludzie do nas na studia. Jeśli chodzi o ubiegły rok, to w odniesieniu właśnie do kierunku lekarskiego, o którym tutaj pani prorektor mówiła, że niezmiennie cieszy się ogromną popularnością. Ostatnia osoba przyjęta do nas na studia uzyskała sto trzydzieści dwa punkty. Natomiast na kierunek psychologia dziewięćdziesiąt sześć. Także są to dosyć, no wydaje mi się, wysokie progi punktowe, stąd też te kierunki no, są najbardziej popularne wśród kandydatów, którzy do nas przychodzą.
To już Państwo wiedzą, co to są te progi punktowe, warto o tym wiedzieć też. Ja mam nadzieję, że w tej chwili słucha nas dużo osób, które są zainteresowane studiowaniem w Uniwersytecie Jana Kochanowskiego w Kielcach, bo naprawdę warto. Jeszcze zanim przejdę do pytania retorycznego, <laughs> które już powoli jak gdyby no, stało się oczywistością, ale to za moment chciałem jeszcze zapytać, z których województw było najwięcej kandydatów podczas ubiegłorocznej rekrutacji. Wiem oczywiście, że chcą studiować nie tylko osoby tutaj, nawet z regionu, ale też osoby w ogóle z Polski. Przynajmniej tak pamiętam, bo w zeszłym roku pytały się osoby z różnych części naszego kraju właśnie, czy można studiować, czy można przyjechać. No to przyjechać zawsze można, ale teraz co dalej?
Tak, przyjechać zawsze można. Nasza uczelnia szeroko otwiera swoje drzwi dla kandydatów z każdego województwa. Oczywiście najwięcej chętnych osób na studia mieliśmy z województwa świętokrzyskiego. Na drugim miejscu było województwo mazowieckie, później małopolskie i podkarpackie. Ale mamy studentów z całej Polski, jak też no, z całego świata, ponieważ prowadzimy studia na kierunku lekarskim w języku angielskim i tutaj studentów mamy z różnych części świata.
Tak, rzeczywiście, także najzdolniejsi lekarze również z Kielc. Proszę o tym pamiętać. Pani prorektor, jeszcze chciałem zapytać właśnie i też panią kierownik również, to, to pytanie retoryczne zadam. Dlaczego warto studiować? Właśnie tutaj.
Na pewno nasza oferta jest bardzo nowoczesna i bardzo atrakcyjna dla, dla kandydatów, a ponadto ona, mam wrażenie, dobrze odpowiada wymaganiom rynku pracy, czyli nie ma wątpliwości, że kompetencje wyniesione z kształcenia w naszym uniwersytecie przydadzą się w przyszłości. No, na gruncie oczywiście zawodowym, ale także umożliwią rozwój osobisty, pasji, zainteresowań. W naszym uniwersytecie bardzo prężnie działa Rada Samorządu Studentów, którą z tego miejsca bardzo serdecznie pozdrawiam, ale także Centrum Nauki i Kultury, Uniwersyteckie Centrum Sportu. Oferta Uniwersytetu Jana Kochanowskiego jest bardzo bogata i ja wszystkich Państwa bardzo zapraszam, oczywiście w imieniu władz uniwersytetu, wszystkich nauczycieli akademickich i studentów, zapraszam kolejnych kandydatów do naszego grona.
Bardzo serdecznie zapraszamy. Oczywiście proszę nie omijać absolutnie Uniwersytetu Jana Kochanowskiego, tylko zachodzić tam. Najpierw proszę pozdrowić serdecznie Jana z Czarnolasu, pokłonić mu się nisko, może zacytować na przykład jakąś poezję, to też pewnie byłoby mu miło. No i naprawdę proszę zaglądać też na stronę Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Warto śledzić, warto być na bieżąco. Bardzo paniom dziękuję za wizytę w studiu Radia eM dzisiaj i za miłą rozmowę o tym właśnie. Mam nadzieję, że to nie nasza pierwsza rozmowa, tylko będzie kontynuacją, wstępem do kolejnych. A tak a propos jeszcze vis-a-vis jest Filharmonia Świętokrzyska, prawda? Między innymi, tu jeżeli chodzi akurat o ten budynek. Więc no na przykład a propos tej muzyki estradowej. Znaczy, prawda?
Studenci kierunku muzyka jak najbardziej myślę, że mają szansę tam się prezentować w niedługiej przyszłości.
<laughs> Tak, tak. No ale można na przykład po zajęciach pójść na przepiękny koncert na przykład i zostać melomanem, jeżeli ktoś jeszcze tego nie spróbował. Jeszcze raz dziękuję pani prorektor Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach do spraw kształcenia, pani profesor Mariola Wojciechowska i pani Lucyna Dygas, kierownik działu kształcenia Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach, były państwa i naszymi gośćmi. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego, dużo dobrych dźwięków życzę. Dobrze.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Do usłyszenia.
Do usłyszenia i do zobaczenia na uczelni.
Do usłyszenia.
Rozmowa w Radiu eM.